Witajcie, spotykamy się w takich niezwykłych okolicznościach, dlatego pozwólcie, że kolejne lekcje będę nagrywała i będę umieszczała na kanale. Tematem dzisiejszej lekcji są początki władzy komunistów w Polsce. Ponieważ jest to temat obszerny, dlatego podzielimy ten temat na dwie części. Dzisiaj zaledwie wstęp, czyli część pierwsza. Tak jak widzicie tutaj na mapie, Polska zmieniła po II wojnie światowej swój obszar. Zwróćcie uwagę, że po konferencji w Poczdamie ustalono przebieg granicy wschodniej wzdłuż linii Curzona. Teraz pokazuję tutaj tą linię, o której już mówiliśmy na lekcji. Oczywiście taki przebieg granic był dla nas bardzo niekorzystny, dlatego że skutkował utratą wielu ziem na wschodzie, które my na poprzednich lekcjach nazywaliśmy Kresami Wschodnimi. To są te obszary, które teraz pokazuję. Tymczasem odzyskaliśmy ziemię na zachodzie i północy. Nazywamy te ziemie ziemiami odzyskanymi. One na powrót przeszły w ręce Polski, a o przebiegu tych granic, granicy północnej i zachodniej zdecydował sam Stalin. Skutkiem zmiany granic były oczywiście repatriacje. Kogo? Oczywiście Polaków, którzy mieszkali poza granicami Polski, teraz chcieli z powrotem do tej Polski przybyć. Najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że najdłużej kształtowała się nasza granica południowa. Ta granica pomiędzy Polską a Czechosłowacją. Dlaczego? Dlatego, że tam trwał zatarg polsko-czechosłowacki o Zaolzie. Ostateczny przebieg granic potwierdzono dopiero w 1958 roku. Wówczas Kotlina Kłodzka wróciła do Polski. Natomiast część Śląska pozostała w ręku Czechosłowacji. Korekta, czyli zmiana granicy kolejna, nastąpiła w roku 1951. Była to korekta granicy pomiędzy Polską a Związkiem Radzieckim. Wówczas to Polacy otrzymali ten fragment ziemi, natomiast utraciliśmy ten. Z jakiego powodu? Otóż Związek Radziecki miał chrapkę na tę krainę, dlatego że tutaj znajdowały się zasoby węgla kamiennego. Natomiast na otarcie łez my otrzymaliśmy wyczerpane zasoby ropy naftowej. Pierwsze miesiące po II wojnie światowej, tak jak wspominałam, były momentem wielkich wędrówek ludzi. Masowe przesiedlenia dla milionów ludzi w całej Europie stały się naprawdę prawdziwą drogą przez mękę. Pamiętajcie o tym, że Polska utraciła Kresy Wschodnie Oznacza to, że poza polskim terytorium wówczas znajdowało się nie kilkadziesiąt, nie kilkaset, ale 2,5 miliona Polaków. Ponadto 4 miliony ludzi Polaków mieszkało wówczas na terenie Europy Zachodniej. Oni zadawali sobie pytanie, wrócić do Polski czy pozostać poza jej granicami. Najpierw przeprowadzono przymusowe przesiedlenia 2 milionów Niemców. I teraz ten naród, który rozpętał wojnę, teraz stał się ofiarą kolejnych wydarzeń. Posłuchajcie fragment pamiętnika, który pokazuje tragizm, tym razem ofiarą będą Niemcy. Każdego ranka Niemcy byli martwi z głodu i z zimna. Podróżowali do domu, ale umierało zbyt mało, mówili Polacy. Trzeba było aż 20 marek, aby zaniesiono zmarłych Niemców na cmentarz. W przeciwnym razie grzebano ich na polu. Równocześnie zaczęto przesiedlać Litwinów, Białorusinów i Ukraińców z terenu Polski na teren Związku Radzieckiego. A jednocześnie ci Polacy, którzy mieszkali poza granicami Polski, na wschodzie, byli przesiedlani na ziemię odzyskane. Na tych ludzi będziemy mówić repatrianci. Podróżowali oni z Kresów Wschodnich, wykorzystując do tego pociągi, pociągi towarowe. Taka podróż zza Buga trwała często kilka tygodni, kilkanaście, kilkadziesiąt dni. Ludzie podróżowali z całym dobytkiem. W takim pociągu znajdowały się ich stoły, krzesła, meble, zwierzęta. Nikt na to nie zważał. Ważne było, żeby w jak największym zakresie swój dobytek przewieźć na nowe miejsce osiedlenia. Bardzo często rozbierano również domostwa do poszczególnych belek. Takie belki układano również w pociągach po to, żeby po powrocie do Polski zbudować dom z tamtych belek, które służyły za poprzedni dom. Tutaj pokazuję Wam zdjęcie, które otrzymałam od jednego z mieszkańców Grzywny. To rodzina, która właśnie osiedliła się na terenie Grzywny. Po lewej stronie widać taki właśnie drewniany dom, który został z takich belek zbudowany. Do nas, do Grzywny, mieli również trafić ludzie zza Buga, ale w gruncie rzeczy okazało się, że nastąpiła zmiana planów i do Grzywny, a więc na te ziemie, które niegdyś były we władaniu Niemców, trafiła ludność z okolic Warszawy, czyli z Garwolina. Część z Was jest potomkami osiedleńców z Garwolina. Pozostałością tego czasu jest na przykład droga garwolińska. Doskonale wiecie, którzy z Was właśnie mają wpisane te wydarzenia w historię własnej rodziny. Warto również zauważyć, iż pracownicy naukowi Uniwersytetu Stefana Batorego z Wilna przesiedlili się również między innymi do Torunia i założyli Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu. UMK swoją historię rozpoczyna właśnie w roku 1945.
Po II wojnie światowej Polskę opuściło również sporo osób narodowości żydowskiej. Na pewno zapytacie dlaczego. O co tutaj chodzi? W lipcu w 1946 roku w Kielcach miały miejsce przedziwne wydarzenia. Otóż Polacy dokonali tam serii mordów, napaści na Żydów, a powodem była zwykła plotka o uwięzieniu siedmioletniego małego Henryczka. Mieli go rzekomo uwięzić Żydzi w piwnicy jednego z domów w celu dokonania mordu. W pogromie zginęło 37 Żydów. Po tych wydarzeniach Żydzi zaczęli masowo uciekać z Polski. Dzisiaj pozostały tylko po nich stare cmentarze, które, tak jak widzicie, nazywamy kirkutami. Jeden z nich znajduje się również na terenie Chełmży. Jak wiecie, mieszkam niedaleko tego cmentarza, na ulicy 3 Maja. Tak jak widzicie tutaj na slajdzie, ten cmentarz powstał w 1792 roku. Niegdyś ogrodzony był murem, a przy wejściu na teren tego cmentarza znajdował się dom pogrzebowy. Oczywiście dzisiaj mało osób pamięta już o tym, że właśnie to miejsce jest miejscem pochówku, dlatego że w 1939 roku nekropolię zdewastowali faszyści. Kilka lat temu szukałam pozostałości po tym cmentarzu. Szukałam tak zwanych macew. Macew, czyli tych kamiennych śladów grobów, które niegdyś tam istniały. Macewy były wykorzystywane w przeróżny sposób. Prawdopodobnie większość z nich trafiła na teren dzisiejszych cmentarzy i służy ona jako współczesne pomniki. Natomiast proszę zobaczcie, tutaj na zdjęciu znalazły się inne sposoby wykorzystania macew. O, tutaj na przykład fragment piaskownicy zbudowaną macewą. Przypominam Wam jeszcze o Dźwierznie. Tam znajduje się masowy grób kobiet narodowości żydowskiej, które podczas okupacji pracowały w okolicach Grodna. Część z nich, tak jak mówiliśmy na lekcjach poświęconych II wojnie światowej, a teraz to tylko przypominam, została zatopiona w jeziorach Chełmżyńskim, Grodzieńskim, Bielczyńskim, a część z nich spoczęła w zbiorowej mogile. Chciałabym, żebyście wykonali po dzisiejszych także takich krótkich, wprowadzających zajęciach dwa zadania. Po pierwsze, osoby, które lubią polskie komedie, chciałabym, żeby zobaczyły film Sami Swoi. Macie teraz trochę więcej czasu, więc można ten czas w ten sposób wykorzystać. Jeśli natomiast nie lubicie polskich komedii, proponuję odtworzyć tylko fragment od 9 minuty. Tam odnajdziecie scenę, kiedy repatrianci zza Buga przybywają do Polski. Chciałabym, żebyście przekonali się, jakie emocje towarzyszyły tym ludziom, którzy przybywali tutaj na tereny Polski i osiedlali się na nowej ziemi.
Drugim zadaniem będzie wykonanie notatki. Chciałabym, żeby ta notatka zbudowana była z trzech punktów. Pierwszy punkt powojenne granice Polski, drugi przesiedlenia ludności i trzecie skomplikowane stosunki polsko-żydowskie po wojnie. Zgodnie z obietnicą zmieściłam się w kilku minutach. Chciałabym, żeby kolejne lekcje były nieco dłuższe. Tak na próbę pierwsza lekcja wprowadzająca. Dzięki i do zobaczenia.